Witajcie, właśnie wróciłem z krótkiego urlopu. Byłem w Czechach u mojego kolegi, który mieszka w okresie libereckim, czyli w województwie, którego stolicą jest miasto Liberec. To jest ładny teren sudecki, jest były znany z historii Sudetenland. No i tam, korzystając z okazji, ponieważ tam są bardzo ładne góry, lasy i fajne drogi, zwiedzaliśmy okolice na jednośladach. No i przyznam wam szczerze, że widziałem nawet dwie budowy domów szkieletowych, a mój kolega stwierdził, że takich budów widzi się tam i nie tylko tam w Czechach coraz więcej. Natomiast jedną z tych, które widziałem, mogę o niej powiedzieć, że tam konstrukcja powstawała ze ścian, gdzie belki wykonane były w odległościach co sześćdziesiąt centymetrów, co też w zupełności wystarczy i te domy na pewno będą bardzo trwałe. Przypomnę, że w naszych domach robimy co czterdzieści centymetrów. Oczywiście jest to, jest to pretekst, to co powiedziałem o tamtej czeskiej budowie, do tego, żeby się pochwalić, że te stężenia są jeszcze jakby bardziej intensywne w konstrukcjach, które stosujemy w domach szkieletowych Top Bud. Ale przejdę do konkretów. Dzisiaj jestem na kolejnej budowie, też niedaleko Wyszkowa. W drugiej połowie czerwca bieżącego roku pokazywałem Wam dom też z tej okolicy, o mniej więcej podobnej wielkości. Za mną stoi konstrukcja parterowa, dwubryłowa o powierzchni mieszkalnej docelowej stu dwudziestu metrów kwadratowych. Dzisiaj jest tutaj ekipa naszych kolegów, którzy zajmują się docieplaniem takich konstrukcji i hydroizolacją takich konstrukcji, a konkretnie w dniu dzisiejszym wykonują, w zasadzie finalizują już termoizolację e, poziome płyty fundamentowej i też hydroizolację pionową e, przyszłej płyty, która zostanie lada dzień tutaj wylana e, od e, konstrukcji szkieletowej. Pokażę Wam ten dom tak ogólnie od środka, ale bardziej skupię się właśnie na tej e, termo- i hydroizolacji, a następnie udam się w pobli- na pobliską budowę od miejsca, w którym aktualnie się znajduję. W którymś miejscu filmu też postaram się pokazać Wam e, rzut płaski pomieszczeń tego domu tutaj, który stoi za mną, i może też wizualizację przynajmniej elewacji, więc Zapraszam Was do oglądania. Dom ma prostą formę architektoniczną składającą się z dwóch brył o dachach dwuspadowych. Myślę, że kąt nachylenia to około trzydzieści stopni. To jest do zweryfikowania, jeżeli ktoś z Was interesowałby się takim projektem. Jest to projekt niegotowy, lecz wykonany na indywidualne zamówienie inwestora w naszej firmie. To każdy taki projekt archiwizujemy i możemy sprawdzić jego parametry dla Was, gdybyście chcieli budować dom podobny bądź nawet identyczny, inspirowany czymś, co opracowaliśmy w naszym biurze architekta wcześniej. To jest taka informacja dla Was. No, tak jak powiedziałem, dwubryłowy, ale z jakimś delikatnym zadaszeniem. Ta bryła, którą widzicie z prawej strony, jest węższa, niższa, natomiast ta z lewej nieco większa i jakby wychodzi poza obrys tego dachu z prawej. Tutaj istotne będzie w przypadku takiego połączenia zadaszeń dobre zaizolowanie nie tylko termiczne, ale też przeciwwodne tego miejsca, gdzie obie połacie się łączą poprzez taką niewielką ściankę kolankową, czy też skos, i tam do wykonania są też odpowiednie hydroizolacje, a najdokładniej rzecz ujmując jeszcze do tego obróbki blacharskie, ale to pokażę Wam już w momencie, kiedy będzie wykonane. Jest to taki newralgiczny element. Zapomniałem też wspomnieć, że oczywiście będzie trzeba tutaj zrobić odpowiednie rynny, spusty we właściwych miejscach, żeby woda z dachu była odprowadzana tak, jak należy i nie dochodziło do, do przesiąkania w którymś miejscu do wnętrza strychu, bo tam będzie akurat w tym przypadku strych. Dobrze, wchodzę do środka posesji i przejdę się dookoła. Ta działka nie jest duża, jest tak bardzo w wiejskiej okolicy. Tutaj słyszeliście dźwięk silnika traktora, bo ktoś już widzę po żniwach wykonuje jakieś roboty ziemne. Spokój, cisza, aczkolwiek gdzieś słyszałem też pociąg niedaleko stąd, także nie jest to tak zupełnie miejsce pośrodku niczego. Dobrze, to jest elewacja boczna lewa. Oczywiście wiem, że nie ma tutaj okien, więc ciężko jest jakby uchwycić koncepcję architektoniczną domu z zewnątrz, ale to być może uda się Wam pokazać na rzutach elewacji. Tu jest elewacja tylna, tu gdzie wstawione są te deski, rozwarta jest wiatroizolacja po to, żeby wpuścić do wnętrza troszeczkę powietrza, co dla Was może być już sygnałem do tego, jakie właściwości ma taka wiatroizolacja. Niby membrana, niby z malusieńkimi perforacjami, czyli perforowana, a jednak bardzo skutecznie zatrzymująca strumień powietrza, a wraz z nim wilgoć, która z tym powietrzem mogłaby się dostać do wnętrza ściany. Także powiem Wam szczerze, że zamiast papy na dach pod gont bitumiczny dajemy właśnie też taką wiatroizolację, co jest jak najbardziej zgodne ze sztuką budowlaną. Wcale nie trzeba takiej hermetycznej warstwy tworzyć z papy termozgrzewalnej i wystarczy właśnie taka wiatroizolacja. Czy to pod gont bitumiczny, czy pod blachodachówkę, blaszany gont, czy też pod gont ceramiczny, betonowy, jakikolwiek, jaki możemy wykonać w takim domu. Tutaj jest elewacja boczna prawa z tarasem. Ciekawa rzecz, bo ona jest chyba, wydaje mi się, bardziej od południowego wschodu, ale mogę się mylić. Jakoś straciłem <laughs> rozeznanie w terenie, w tym miejscu. Widzę, że będą chyba dwa wyjścia, jedno stąd, drugie stąd. Ewentualnie któryś z tych otworów zapewni miejsce na okno typu fix. Za chwilkę wejdę do środka, bo to jakby jest najbardziej istotne, żeby pokazać Wam, jak wygląda termo i hydroizolacja płyty fundamentowej. I dobra. No dobrze, szybki przegląd wnętrz, ale taki naprawdę bardzo ogólny. Tutaj wiatrołap, gdzie się znajduje, tam pewnie jakaś garderoba będzie, to będzie hol. Dom będzie mieć kominek, z tego co już widzę. Tam hol, yy, tu pewnie łazienka, sypialnia w tamten otwór. Później znowu łazienka, później znowu sypialnia. A nie, to też jakiś... Hmm. Słuchajcie, na razie wam pokażę te wnętrza, a później wszystko będzie wynikać z rzutu płaskiego pomieszczeń. Bo <laughs> zwariowałem, jak zobaczyłem, że tam też jest odpływ wody. Okej, okay, dobrze, tutaj tak. Tutaj mamy salon, spore pomieszczenie. Tu będą e, otwory, są otwory drzwiowe e, na tarasowe e, drzwi i tutaj mamy też podwyższony sufit. Nie ma standard obecnie. Mm, aneks kuchenny spory, za nim domyślam się, że to będzie spiżarnia i słuchajcie, tu będzie gabinet, nawet kolega mi mówi, słuchaj, to tam za salonem to będzie gabinet. <laughs> No i ktoś sobie taką fantazję miał, żeby tutaj zrobić za salonem gabinet, takie przechodnie pomieszczenie. No nie przechodnie, albo jakby salon staje się w ten sposób przechodnim takim pomieszczeniem, bo to jest tak jakby na końcu domu. Też będzie mieć miły widok na taras, pewnie w takim razie będzie tutaj wyjście. No dobrze, ale teraz do konkretów, czyli do termo- i hydroizolacji, jakie widzicie już tutaj w kadrze.
Widzicie, stoję na tym styropianie, mogę po nim chodzić. Być może zastanawiacie się, jak to się dzieje, że tak sobie robię bezstresowo i że nie psuję tej powierzchni, czy też nie psuję komuś pracy. Nie psuję, ponieważ jest to styropian twardy, fundamentowy, dostosowany do termoizolacji powierzchni betonowych od spodu, czyli jak wiecie, pod spodem jest chudziak, później jest warstwa hydroizolacyjna w postaci dysperbitu, papy, później znowu dysperbitu, później znowu papy. To wszystko na zakładkę, wszystko szczelnie. No i znowu na to idą dwie warstwy styropianu fundamentowego, to jest E P S sto i one też są układane przez nas na zakładkę, ale to nie jest wszystko, ponieważ wierzchnią warstwą jest siatka wzmacniająca i generalnie, żeby wykonać tutaj wylewkę z agregatu Mixokret i żeby wyeliminować ryzyko pękania tej płyty, to też między pomieszczeniami później e, nasza ekipa od wylewek wykonuje takie dylatacje, przecięcia, więc można powiedzieć, że to nie jest jednolita powierzchnia posadzki, a jest rozdzielona na sekcje. Dzięki temu, nawet gdy troszkę pracuję, zanim się to wszystko ustabilizuje, to ona i tak jest bardziej bezpieczna przed jakimiś pęknięciami, bo naprężenia wówczas są po prostu mniejsze. I jak wiecie z filmu o hydro- i termoizolacjach fundamentowych, gdzie szerzej omówiłem ten temat, to te elementy, które Wam teraz pokazuję w kadrze, są jakby częścią całego, mm, całego założenia technicznego. I to, co też często podkreślam, to ta pianka dylatacyjna wzdłuż obrysu wszystkich pomieszczeń, która po pierwsze zapobiega stykaniu się docelowej wylewki betonowej czy też jastrychowej z, ze szkieletem. Ona ma właściwości no, nie tylko izolujące, ale też amortyzujące, natomiast już typowo izolujące właściwości ma ta folia, ten kołnierz wywinięty do góry na konstrukcję szkieletową. Ten kołnierz nie dość, że będzie utrzymywać wełnę tutaj u dołu e, ściany, w momencie, kiedy już będzie wykonywana wewnętrzna termoizolacja z tejże wełny, ale też będzie połączony z opóźniaczem pary wodnej, z, czyli e, z paroizolacją <clears throat> już tą pełną warstwą, która pokryje zarówno te ściany od wewnątrz, jak też Skosy i stropy. Od spodu oczywiście. To wszystko ma takie znaczenie, by wilgoć nie wdawała się do struktury ściany, ponieważ gdyby doszło do zawilgocenia drewna konstrukcyjnego, to jest pół biedy. Natomiast bieda jest wtedy, kiedy zamoknie wełna. Wełna przestaje wówczas mieć właściwości termoizolacyjne. Dlaczego? Woda jest przewodnikiem, co każdy z Was wie, więc jeżeli coś się staje przewodnikiem, nie jest już izolatorem. A jeżeli nie jest izolatorem, to oddaje ciepło na zewnątrz. Mało tego, zawilgocenie termoizolacji spowodowałoby po prostu to, że z czasem zaczęłyby się tam rozwijać mikroorganizmy. Mikroorganizmy rozmnażają się poprzez zarodniki. Jeżeli jest im ciepło i wilgotno, no to żyją sobie w najlepsze. Efekt tego to <clears throat> no niestety to nie jest dobre dla zdrowia, bo ja nie jestem medykiem, nie zamierzam, ale wiem, że ludzie z jakimiś alergiami mają z tym problemy później. Sam zapach jest nieprzyjemny. Więc ta, ten opóźniacz pary wodnej na wszystkich przegrodach, zarówno pionowych, jak i poziomych, musi być wykonany perfekcyjnie. Poza tym musi mu towarzyszyć jeszcze bardzo wydajna wentylacja. Tylko wtedy mamy całkowitą pewność, że ten dom będzie stał bardzo długo i bardzo długo służył dwóm, trzem pokoleniom mieszkańców. Oczywiście też jest to istotna informacja dla Was, że polskie prawo budowlane definiuje konieczność przeprowadzenia remontu, remontu zwanego generalnym w domu murowanym po dwudziestu pięciu latach. Dokładnie po tym samym okresie zalecana jest, zalecany jest przegląd domu o konstrukcji drewnianej, czyli domu szkieletowego również, w tym mieści się dom szkieletowy i okres wykonywania takiego remontu, przeglądu i remontu jest identyczny jak dla domów murowanych. Co Wam to może mówić? Otóż to, że prawo budowlane, czyli ludzie, którzy tworzyli to prawo, rzeczoznawcy, no, zakładali bardzo podobną wytrzymałość obu rodzajów budynku na czynniki zewnętrzne i na warunki eksploatacji. Po prostu. No dobrze, słuchajcie, więc e, wstawię Wam link do filmu, w którym wykonanie takiej termo- i hydroizolacji płyty fundamentowej omówione jest bardziej w szczegółach. Za chwilkę zobaczycie go w prawym górnym rogu ekranu, a ja udam się na kolejną budowę. Tam pokażę Wam budynek z zewnątrz, ponieważ yy, właśnie niedawno została wylana posadzka. Nie mogę tam jeszcze wejść, żeby jej nie naruszyć, ale wiem, że w poniedziałek już wchodzi kolejna ekipa pracowników, którzy będą wykonywać wełnę i yy, paroizolację, więc wtedy się tam udam. To do zobaczenia wkrótce na następnej budowie. Widzimy się za chwilkę. No i jestem na miejscu. Odległość między budowami wynosi zaledwie siedem i pół kilometra. Byłem tutaj na e, początku lata, to był dokładnie chyba siedemnastego bądź osiemnastego czerwca i można było zobaczyć dopiero szkielet. Dzisiaj to wygląda tak, nie ma za bardzo jeszcze co pokazywać, ale wówczas kiedy byłem, e, gotowa była część szkieletu, a dzisiaj jest e, cały oraz dzisiaj też jest pokryty już wiatroizolacją, więc przynajmniej będziecie mogli sobie wychwycić bryłę. A będzie to bardzo ciekawy dom moim zdaniem. E, no i dlatego dzisiaj pokażę wam go po prostu od zewnątrz i e, za chwilkę pojadę dalej. No i tak, dom dwuskrzydłowy w części tego skrzydła mniejszego, z tego co pamiętam. Zresztą możecie sobie zobaczyć go na filmie i jest też artykuł na naszej stronie w w w kropka top bud kropka p l. E, możecie tam też zobaczyć rzut płaski pomieszczeń. Jest to dom z antresolą, niewielką, ale owszem. A w tej części, tak jak powiedziałem, będzie, zdaje się, jadalnia. Dom ma formę nowoczesnej stodoły, dach praktycznie bezokapowy. No to drugie skrzydło jakby urozmaica tę prostą bryłę stodoły właśnie. Sięgnę tam do środka obiektywem, bo tam jest świeżo wylana, pola, przepraszam, świeżo <laughs> wylana posadzka. Zobaczcie, można by było na pewno już po tym chodzić, ale no nie będę wdzierał się do środka. Druga rzecz, że tutaj w poniedziałek już przyjeżdża kolejna ekipa i będzie e, wykonywać ocieplenie. Dobrze, spójrzmy sobie też na tę fasadę z tej strony. Ładny trochę taka forma kosza tutaj. Już są obróbki tam w narożniku. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Ładnie porobione. To są takie newralgiczne miejsca w każdym dachu. Wszelkie tego typu załamania. I tutaj mówię nie tylko o wodzie, ale mówię też o termice. Takie rzeczy po prostu trzeba bardzo ładnie, jeżeli poddasze jest użytkowe, zabezpieczać termicznie, żeby nie powstały mostki. No tam, gdzie nie ma dodatkowej, dobrej, odpowiedniej termoizolacji, a jak wiecie, wszelkie narożniki są najsłabiej wentylowane, tam najtrudniej jest po prostu je przewietrzyć. Wszelkie takie narożniki wewnątrz domu, no to od zewnątrz zimno, od wewnątrz ciepło plus wilgoć. To murowany mostek i tak zwana czarna pleśń. Momentalnie wypryski zarodników tej pleśni pojawią się w takich miejscach. To elewacja frontowa. Tutaj zgodnie z założeniem pierwotnym miała być wiata samochodowa przy głównym wejściu. Tam, gdzie widzicie tę płytę O S B, która teraz zabezpiecza tutaj przed ciekawskimi wnętrze tego domu. Nie wiem, dlaczego jej nie będzie, nie byłaby wybudowana może od razu na etapie szkieletu, albo możliwe, że coś się tam zmieniło w trakcie realizacji. Generalnie wszelkie zmiany w takich projektach na bieżąco kosztorysujemy bardzo szybko, bardzo szybko też. E, dzięki temu nasi klienci mogą podejmować decyzje o jakichś zmianach. Może na przykład coś im się odwidzieć, albo coś im się w cudzysłowie dowidzieć, żeby e, uzupełnić taki dom o jakiś tam element, zmienić jakieś ustawienie okien i tak dalej. Czy, czy, czy nie wiem, coś przesunąć, ściany we wnętrzu. To oczywiście po odpowiednio przeprowadzonej konsultacji wcześniej, bo też na ten temat musi się wypowiedzieć inżynier konstruktor, który mówi, w jakim zakresie taka zmiana może być przeprowadzona. Bo nie można sobie dowolnie tych ścian przesuwać, ponieważ niektóre z nich pełnią ewidentnie funkcję nośną dla takiego szkieletu. Bardzo szybko można takie zmiany wprowadzać i nie mówię tu tylko o domu budowanym, czy też domu w trakcie realizacji, ale też w trakcie budowy, ale też nawet w domu gotowym, takim zamieszkanym, można takie rzeczy robić szybciej i czyściej niż dla domu typowego murowanego. No i na dzisiaj to tyle. Słuchajcie, rozpoczęliśmy dwie ciekawe budowy. Oba domy będą spore, szczególnie jeden. Jeden będzie naprawdę duży. Szkielet powstaje w miejscowości Konstancin Jeziorna, a drugi dom parterowy, ale też niemały, w miejscowości Osowiec, niedaleko Żabiej Woli. I na obie te budowy wybiorę się łącznie, żeby pokazać Wam efekty bieżących robót na filmie. A dzisiaj mówię Wam już do zobaczenia wkrótce i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!